Dzień dobry, witam Was wszystkich przy mojej małej czarnej przedpołudniowej. Tradycja, tradycja. Ludzie potrzebują wiedzy. Kto dysponuje wiedzą, nie popełnia błędów, mówił Sokrates. Wiedzą w najważniejszych dla ludzi sprawach dysponowali tylko Staszic i Sedlak. Od nich można się najwięcej nauczyć i od nich uczyć się trzeba. Wiedza to znajomość rzeczy. Prawda to zgodność rzeczy z wiedzą. Tak dotąd brak wiedzy uniemożliwiał ludziom dostęp do prawdy. Wiedza to znajomość rzeczy. Dopisek jest w nawiasie. W Biblii prawdziwa znajomość rzeczy istniejących. I potem jest następne zdanie. Prawda to zgodność rzeczy z wiedzą. Jak dotąd brak wiedzy uniemożliwiał ludziom dostęp do prawdy. Przeczytałem celowo najpierw bez tego, co jest w nawiasie, a potem całość jeszcze raz z nawiasem pana doktora. Bez zrozumienia tych dwóch, trzech zdań nie ma szans, żeby cokolwiek ruszyło do przodu i nie ma się co łudzić. Ja w każdym razie łudzić się już przestałem. Tak jak wczoraj wam przeczytałem, że osoba zdrowa, a zatem o zdrowym rozsądku, w nawias, w cudzysłów wzięta, zawsze tym rozsądkiem się kieruje, własnym, a nie cudzym. Nie daje się zwariować przez lansowanie mody na wygląd, styl życia czy cokolwiek innego. Osoba, której ciało i mózg funkcjonują prawidłowo, wie sama, co jest dla tego ciała i mózgu dobre. Wie, co czytać, wie, co jeść, nie trzeba jej w niczym nic mówić, ona sama doskonale wie, jak pokierować własnym życiem, tak żeby, żeby było ono świadome, świadome dla niej i dobre. Dzisiaj za mną to, co widzicie, jest, będzie za chwilkę wystawione. Będzie za chwilkę wystawione od, to jest, jakie to jest duże, takie, dotąd to jest takie. Ja już Wam kiedyś pokazywałem ten obraz, wtedy nie był skończony, on był na wystawie razem ze mną, na tej drugiej wystawie. Z wystawy wrócił z przygodą, z przygodą odkształcił się, po prostu leżał, leżało na nim kilka następnych obrazów, dociskały go i sztaluga wgniotła go od spodu. Myślałem, że będzie trzeba jakieś dziwne zabiegi robić z nim, żeby ten obraz naprawić, bo to wybulwienie było wielkości praktycznie pięści.
I postał sobie tydzień w chłodnym miejscu i wczoraj zobaczyłem, że obraz wrócił do normalności. Nie wiem, jak to się stało. Wygląda na to, że ten grunt i ta, ta farba robią swoje i on po prostu po odkształceniu jak z gumy wrócił bez uszczerbku. Jak go wczoraj wyciągnąłem, to yy, kiedyś wiele lat temu nie zdarzało mi się, żebym hmm, jak to, żebym ingerował w coś, co powstało i zostało zamknięte. A tutaj postanowiłem zaingerować i on został dopiero teraz skończony. Dopiero teraz jest taki, jaki być powinien. Miał nie iść w świat, miał zostać ze mną, miał być takim bardzo osobistym moim obrazem. Jest bardzo osobistym moim obrazem. To nie jest obraz dla każdego, rzeczywiście nie jest to obraz krzykliwy, chociaż jest bardzo ekspresyjny. I nie ma nic gorszego dla człowieka, który tworzy, który maluje, rysuje, rzeźbi, niż tłumaczenie, co artysta chciał powiedzieć, tworząc dane dzieło. To jest katastrofa. Jest to żenujące dla mnie, dla wielu innych moich, moich znajomych artystów. Zazwyczaj zamykają buzię i w pokorze czekają na ewentualne opinie, sugestie, czy jakiekolwiek formy krytyki, czy, czy ochuch i, i achuch w, w, wiecie, w takim zaśpiewie wspaniałym, wspaniałym odbiorców, co rzadko się zdarza. Jest to jeden z moich lepszych obrazów, jakie zrobiłem. Bez względu na to, czy się to komuś tam podoba, czy się to komuś tam nie podoba. Przy tej aukcji od tej złotówki, która za chwilkę będzie wystawiona, zastrzegam sobie takie prawo wycofania tej aukcji bez podawania przyczyny, czego nigdy wcześniej nie robiłem. To na wypadek, gdyby mi coś wpadło do głowy i gdybym się z nim jednak nie chciał rozstawać. To chciałem tak tutaj na marginesie powiedzieć. Do tych cytatów. Wybrałem celowo te cytaty, żeby, żeby uzmysłowić co niektórym, że ten kanał, który tutaj nagrywam, to nie jest kanał pod publikę, to nie jest kanał do rozgłosu, to nie jest kanał, który ma iść w świat szerokim frontem i zbierać wszystkich, co się ma tam, żeby było tutaj dużo, dużo oglądających. W ogóle nie o to mi chodzi. Przeciwnie, nieraz robiłem takie eksperymenty, bo podpowiedziano mi, że jak będzie szumny tytuł, to będą większe zasięgi przez YouTube. Rzeczywiście tak się dzieje. Gdy zmieniam tytuł na taki bardziej dla mnie żenujący, ale eksperymentalnie zrobiłem to kilkakrotnie i rzeczywiście tak jest. Zbieranina całego internetu, całego tego szlamu ludzkiego, które się tutaj pojawia. Mówię to świadomie i celowo, tak, szlamu ludzkiego, przypadkowych ludzi, bo w tym szlamie, szlam jest cudowną rzeczą.
Często nawozi, często daje, daje życie w pewnych sytuacjach, gdzie nic innego nie zadziała. I ten szlam ludzki tutaj jest jak najbardziej uzasadniony, ale mnie nie o to chodzi. Ludzie, którzy przychodzą tutaj na mój kanał przypadkowo i nic z tego nie wniosą, stracą tylko swój czas, bo nie zrozumieją. Nie zrozumieją tego, co czytam. To jest takie rzucenie po prostu pereł przed wieprze. I nie macie się tutaj co czarować, że ja tutaj będę używał jakichś tam, omijać będę pewne tematy. Nie, krótko i zwięźle. Rzucanie pereł przed wieprze powoduje to, że ja się frustruję, bo ja muszę się uginać do waszego tam po drugiej stronie niekiedy poziomu, co miałem ostatnio możliwość zobaczenia i przeczytania tam od was z drugiej strony. Oczywiście nie do wszystkich. Ci, którzy chcą tutaj oglądać, którzy chcą posłuchać, którzy chcą tutaj wypić ze mną kawę po drugiej stronie, jak najbardziej z tego jestem zadowolony i dlatego też między innymi, między innymi dalej nagrywam. Ale powiem wam, że coraz bardziej czuję coraz mniejsze parcie i potrzebę nagrywania. Nie miałem tego wcześniej, czułem taki imperatyw, że dobrze mi to robi. Rzeczywiście dobrze mi to robi, bo lubię nagrywać, ale coraz bardziej mi się nie chce. Czuję taką, powiem wam, niechęć troszkę do tego nagrywania, bo ci, którzy wiedzą, że żywieniem steruje się całymi stadami ludzkimi, nie potrzebują, żebym ja im tutaj po prostu nagrywał tych swoich tutaj wypowiedzi. To ich zachęcać do, do lektury, do czytania, do rozumienia, do pogłębiania tego, tego, tej, tej prawdy, która jest po prostu jasno podana. Nie trzeba. Natomiast cała reszta tego ludzkiego stada, oni nie dosyć, że nie zrozumieją, to nawet jak zrozumieją, to zrozumieją to źle i odbiorą to jako atak na nich. A tu w ogóle nie mam zamiaru nikogo atakować. Po co mi to? Do czego? Po co mi robić tam po drugiej stronie jakichkolwiek wrogów? Jestem coraz dalszy od czegoś takiego. Kiedyś rzeczywiście mm, chciałem tam nawet zadrażnić, żeby gdzieś wejść w jakiś konflikt. Dawało mi to dużo radości, takie konfliktowanie sytuacji. W tej chwili już nie sprawia mi to żadnej satysfakcji nawet, nie mówiąc o radości. Tak jak wam powiedziałem, lubię te nagrania, lubię, żeby sobie tutaj wyjść, zasiorbać dwa czy trzy razy tą moją czarną cholerę. Ale coraz mniej, coraz mniej. Bardziej interesuje mnie siedzenie w swoim domowym zaciszu, robienie tego, co lubię, koncentrowanie się na zwykłym, codziennym, normalnym, wydawałoby się nudnym, monotonnym życiu. Ono nie jest monotonne. Gdy siedzicie nawet w kącie na fotelu, to możecie obserwować cały świat, który jest koło was. On się nie różni niczym niż wyjazd na, na Hawaje czy Wyspy Kanaryjskie. Nawet przeciwnie.
Nie musicie się wysilać, wystarczy, że obserwujecie. Jesteście obserwatorem tego, co koło was się dzieje. Nawet tego, co nieraz się nie dzieje, co tylko koło was przepływa, co się wam pojawia na chwilę przed waszym wzrokiem. Tak, tak sobie chciałem to wam przeczytać jeszcze raz. Cała ta moda, cały ten zgiełk po prostu przestaje mnie w ogóle interesować. Ja nie wiem, może to faktycznie starość się zbliża, może to to żywienie, które ostatnio bardzo mocno piln-, znaczy pilnuję. Ja już go nawet nie pilnuję, po prostu mój organizm domaga się tego samego, monotonnego jedzenia, głównie jajek. Jajek z przewagą żółtek, tłuszczu zwierzęcego. Uzupełnienia tylko potem bilansu węglowodanowego na te pięćdziesiąt sześćdziesiąt gramów, żeby nie było ciał ketonowych. I tyle. I nic więcej nie potrzeba. I ja zaczynam być szczęśliwy, nie musieć wam tutaj, żebym nie musiał nawet do was tutaj nagrywać. Gdybym zamknął kanał, może się tak stać, że przyjdzie taka, taka chwila, że Piwowarczykowi odwali i stwierdzi, a na G mi to wszystko, całe to nagrywanie. Po co mi to? Po co mi narażać się, opowiadając wam różne dziwne rzeczy, które mógłbym wam tutaj naopowiadać. Mógłbym wam naopowiadać rzeczy, które, z którymi się spotkałem, które zobaczyłem, ale celowo nie mówię, bo po pierwsze, większość z was nie zrozumie. Po drugie, nie dosyć, że nie doceni, to zrobicie ze mnie tam po drugiej stronie jeszcze większego wariata, niż już sam z siebie zrobiłem, nagrywając te niektóre odcinki. Po co mi to? Do czego mi to jest potrzebne? Ja już, tak jak wam wspomniałem, nie potrzebuję się samorealizować przed wami. Przechodzi mi to. Przechodzi mi to parcie. Oczywiście, że jeszcze będzie kilka nagrań. O paru rzeczach chcę jeszcze wam powiedzieć, ale na razie chciałbym, żeby część ludzi, którzy, którzy nie dorośli do tego, żeby wysłuchać pewne rzeczy, żeby po prostu zrezygnowała ze subskrypcji i się po prostu oddaliła w swoje prywatne inne rejony. No to tyle. Wam chciałem tak powiedzieć i nie odbierajcie tego, że to jest jakiś tutaj zgorzkniały mój ton. Ja po prostu przestaję się pierdzielić z wami tutaj po drugiej stronie. Po prostu lata mi wasza opinia coraz bardziej. I stąd możecie to tak odebrać, nie? Ale tak jest. I nie będę tutaj czarował przed wami i ukrywał, że, że jest inaczej. Tak jest. Tak się to u mnie powolutku fajnie zmienia. Życzę wam, naprawdę życzę wam fajnego dnia, żebyście się nie dali ogłupić, tak jak w tym czytaniu. Nie dać się zwariować przez systemy zewnętrznej presji, ogłupiania stada, ogłupiania jednostek, robienia wam z mózgu kapusty, czy czego tamkolwiek innego.
Bo sami wiecie, ci, którzy wiecie, to wiecie, nie potrzebujecie żadnych instrukcji. Macie własną ścieżkę wytyczoną, wiecie, co jest najistotniejsze, wiecie, co tym wszystkim zawiaduje, co tym wszystkim steruje i tyle wszystkiego. A te moje tam gadki, dygresje, czy tam pokazywanie tych obrazów z tyłu za mną. Już nie będę mówił na to obrazki czy bohomazy, tylko obrazy. Ja maluję obrazy, a to, że kiedyś nazywałem to troszkę inaczej, też mi już przechodzi. To są obrazy, to są poważne moje obrazy. Bez względu na to, co sobie tam po drugiej stronie myślicie. Życzę Wam raz jeszcze miłego dnia i żegnam się tym, tym miłym na koniec akcentem. Trzymajcie się.